Nie zapomnij o ocenieniu, jak i skomentowaniu materiału. Miłego oglądania. AMD Ryzen to nowa, jeszcze gorąca nowość prosto od czerwonych. Przed premierą mówiono, że przegoni obecne procesory Intela, co po części stało się prawdą. A czemu po części? Już śpieszę z wyjaśnieniem. Otóż okazało się, że Ryzen w typowym graficznym software'ze radzi sobie dużo lepiej niż konkurencja, aczkolwiek w grach nieco gorzej. Jakie jest więc przeznaczenie Ryzenów i dlaczego akurat takie? No cóż, bez problemu można powiedzieć, że graficy powinni zakupić produkt AMD, a gracze przy drzwiach mogą zostać odesłani do Intela. Czemu tak sądzę? Otóż dowodem mogą być liczne testy w sieci. Na każdym z nich powtarza się ten sam scenariusz. Więc dlaczego? Otóż odpowiedź jest prostsza, niż myślicie. Jak wiadomo, architektura Zen charakteryzuje się tym, że posiada wiele inteligentnych funkcji oraz opóźnioną komunikację pomiędzy pojedynczymi jednostkami obliczeniowymi. Jak wygląda to w praktyce? Zaprezentuję. Gdy program wykorzystuje kartę graficzną i procesor, to właśnie on jest pierwszy, więc podczas komunikacji pomiędzy tymi elementami tworzy się niepotrzebne opóźnienie, przez co dane trafiają troszkę później do karty graficznej, co skutkuje mniejszą ilością klatek. Czyli tworzy się swego rodzaju bottleneck, spowodowany powolną rozmową z drugim ogniwem. Co więc dzieje się w programach typowo pod procesor? Tracimy opóźnienia związane z rozmową i wydajność procesora fokusuje się na jednym zadaniu, przez co uzyskujemy pełną moc naszego układu. Myślę, że rozjaśniłem Wam trochę poglądy o nowej architekturze AMD i już rozumiecie, czemu tak to wygląda. Do zobaczenia, cześć!